Bardzo mi szkoda, że nie wyszło nam nagranie filmiku właśnie z tym organizatorem
Akcje.
tej akcji. Nie wiem, jak to się stało, ale nacisnęłam, a ono nie nagrało. Ale chcemy powiedzieć, że jeszcze raz dziękujemy panu Marcinu za to, że organizował tej akcji i chcemy, żeby więcej ludzi dołączyli się do tej akcji. Zapraszamy wszystkich i chcemy, żeby mniej takich było ludzi, którzy rzucają na ulicach, w parkach, wszędzie rzucają to śmieci. Bardzo prosimy o tym, żeby nie rzucali.
Dbamy zawsze o czystość i higienę i zrobimy nasze miasto pięknym.
Tak. Jeszcze raz pokażemy owoce naszej pracy. Tam stoją te worki. No to już do widzenia.
Cześć.
No, co my jeszcze chcemy na ten temat powiedzieć, na temat śmieci? Zobaczyłam, że jak przyjechaliśmy tutaj 1,5 roku temu, to było mniej śmieci. Nie wiem, z czym to jest związane, ale śmieci stało się dłużej. A jak myślisz? Czy może ja mylę się?
Nie wiem. Może tak, może nie. Też pytali się nas, jak na Ukrainie w tym pytaniu. No też są miejsca, gdzie też brudno i może nawet gorzej, ale są miejsca, gdzie sprzątania co dzień służby prowadzą i
Na przykład w naszym mieście, gdzie my mieszkaliśmy, to rano, gdzieś o godzinie 7-8, zawsze patrzyłam na to, że jakieś robotniki zamiatają, takie kubki składają to śmieci, a później taki mały
i jeździ taki, jak to traktorek
traktorek i to wszystko zabiera.
zabiera, tak.
Właśnie tutaj w Chrzanowie tego nie widziałam żadnego razu. Widziałam jeden raz,
Jednak nawet nagrałem to wczoraj, że jeździ firma sprzątająca i prowadzi takie sprzątanie przystanków autobusowych.
ta, a to
Dodamy,
dodamy <laughs> do tego filmiku wam pokażemy.
tak.
Aha, jeszcze masz takie nagranie, jak tam drzewa.
Takie różne Gałęzie.
Tak, jak przycierali jak przez taka tarka, tak?
Taka drobniaczka jakaś. I od razu na samochód.
Drobniaczka, tak.
Też takie.
I jeszcze coś mamy tam też. Czy to tylko jedno, że ta... No dobrze, nieważne.
Tak.
Ważne, że to, że
Wszędzie są takie ludzie, którzy wyrzucają śmiecie i po prostu
największe w tym śmieciu było co?
potrzebno zorganizować sprzątanie.
Butelki spod takiej małej wódki.
Spod alkoholu, takie мерзавчики.
Takie malutkie.
<laughs> W Rosji кажуть, мерзавчики.
Tak. Taka malutka wódka, dużo śmieci, bardzo dużo ekskrementów od psów, że takie miejsce możliwe, że tam nikt nie sprząta za swoimi psami. I dużo jeszcze śmiecia, no, plastikowe butelki.
Tak.
To też taka wada. No i co my jeszcze chcemy powiedzieć na ten temat? Szkoda, że przyszli dzisiaj może mniej więcej, ile tam było? 25, może do 30 ludzi.
Nie było dużo ludzi tam.
Tak. I chcemy, żeby więcej dołączyli się do tej akcji, bo
No za miesiąc ma być kolejna akcja. Jeszcze nie wiadomo, jaki to dzień.
proszę dołączyć się do tej grupy.
Będziemy...
Nazywa się ta grupa w Facebooku Sprzątamy Chrzanów.
Ta, właśnie tam można zobaczyć, kiedy ta akcja.
Zobaczyć, jakie terminy tego sprzątania i zapraszać swoich kolegów, swoich sąsiadów.
Bo to jest bardzo dobrze w taki dzień piękny wyjść na ulicę, posprzątać.
Tak.
Jako lekarz mogę powiedzieć, że zwiększenie aktywności fizycznej to tylko jest na zdrowie każdemu. <laughs> Вот.
Tak. No i
A jeszcze bardziej, jeżeli
jak to nazywa się, porozmawiać z ludźmi, kontaktować się, komunikować się z ludźmi, poznać różnych ludzi.
no, skomunikować się.
To też jest bardzo dobrze. No i co jeszcze?
A najlepiej w końcu satysfakcja, że zrobiliśmy pięknie, stało wyglądać to dobrze teraz.
Tak.
Nawet powietrze stało jakieś czyściutsze.
Tak. Ale my posprzątaliśmy z tej strony, gdzie widać z boku starego Chrzanowa. A trzeba jeszcze posprzątać właśnie z drugiej strony kolei.
Chyba są miejsca, gdzie jeszcze potrzebno sprzątać.
Tam tylko co jechaliśmy, bo właśnie przyjechaliśmy na basen, I jechaliśmy obok tej drogi i zobaczyli, ile tam śmieci. To niemożliwe. To nie wiem, ile to potrzebne ludzi, żeby to wszystko posprzątać i żeby to jakieś mało taki piękny wygląd. Dlatego zapraszamy wszystkich. To tylko będzie taka satysfakcja.
I ta akcja też, tam były i byli dzieci. I to jest dobry przykład dla dzieci.
Tak.
To jest takie, jakie ma być zachowanie.
Taka lekcja, żeby nie rzucać śmieci, żeby sprzątać, żeby chronić przyrodę.
Tak.
To bardzo dobrze dla takich dzieci jest nauczanie tego. No i też przychodzili ludzie z psami. To jest taki spacer dla psów, bardzo ładny. Dobrze, że dzisiaj tak się stało, że taka piękna pogoda, słonecznie, ciepło. No i w ogóle otrzymaliśmy takich bardzo dużo pozytywnych emocji i nawet nie mogę wam powiedzieć, co odczuwam.
Mhm. I chyba są ludzie takie, którzy nie bardzo lubią no, Ukraińców, tak?
Tak,
A też chcieliśmy pokazać, że spośród Ukraińców są takie, że nie wszyscy jest źli.
tak.
Czy jak to powiedzieć? Źle. <laughs> No.
No, wszystkie niedobre.
Są takie, które mogą być no, pozytywne. Nawet było takie, że jakiś chłopiec, też Ukrainiec, sobie spacerował, zobaczył, że dużo ludzi coś robią i zachciał zapytać, a co oni robią.
Tak, tak.
A ktoś mówi do niego, że możesz dołączyć się i dołączył się i też sprzątał.
Powiedział, że to jest akcja. Okazał się Ukraińcem.
I myślał, że jest tylko jedyny tam spośród Polaków.
A, tak.
Okazało się, że my też tam.
Nazywa się Iwan i jest z Użgoroda. Takie miasto jest Użgorod, to jest tam, gdzie góry, może ktoś wie. I właśnie pracuje tutaj w Chrzanowie i chce też przeprowadzić się do Polski i mieszkać tu. Właśnie, że jest młodym facetem i uczył się ekologii, dlatego jego to bardzo zainteresowało i dołączył się do tej akcji. A teraz jeszcze w czerwcu do niego przyjedzie jego dziewczyna. No i będzie dobrze. Dziewczyna jest psychologiem, też chce tutaj pracować, możliwe uda się jej nostryfikować dyplom.
I będzie wszystko dobrze. I będą dołączyć się do naszej akcji. I możliwe później będą przekazywać innym Ukraińcom, jakie pracują na fabrykach. I też będą dołączyć się, także nasza spółka będzie rosnąć. Mamy nadzieję na to. Nie? No to co jeszcze powiedzieć na ten temat?
Idziemy na basen.
Idziemy na basen. <laughs> My tego zasłużyliśmy, żeby teraz rozluźnić się, oddychać i otrzymać zadowolenie od tego basenu. <laughs> Ot, jakże widać, to kryta pływalnia. No to już idziemy.